Tak to zabrzmiało, jakbym was namawiała na wyprawę na ślub w Las Vegas. <laughs> Ale nie, bo Nevada pojawiła się dzisiaj w zagadce z zupełnie innego powodu. Dlatego, że oprócz Las Vegas w Nevadzie są inne, znacznie bardziej fascynujące miejsca. Jest na przykład szosa ufoludków. Ona się nazywa oficjalnie Extraterrestrial Highway, czyli szosa przybyszy z innych planet. Nazwana tak nie przez przypadek, dlatego że wiele razy widziano tam różne tajemnicze światła, pojazdy, niewytłumaczalne zjawiska. A i to być może nie dzieje się przypadkiem, ponieważ nie wiem, czy słyszeliście, ale blisko tej szosy znajduje się super tajna Strefa 51. To jest amerykańska baza wojskowa CIA. Tam prowadzi się różne prace. No, nie wiadomo nad czym, bo to jest super tajna baza, tak? Podobno nad bronią, nad różnymi pojazdami, ale nikt z zewnątrz oczywiście nic o tym nie wie. I to jest miejsce tak tajne, że zostało nawet usunięte z map i z nawigacji samochodowej, więc jeżeli ktoś jedzie samochodem, to nie znajdzie strefy 51, choćby bardzo szukał, bo nie ma jej w nawigacji, chyba że wjedzie tam przypadkiem. Ale jeżeli wjedzie tam przypadkiem, to zostaje aresztowany i jest przesłuchiwany. Więc mniejsza ze strefą 51. Stanowa szosa Nevady numer 375 jest nazywana właśnie szosą kosmitów, ponieważ zdumiewająco często pojawiają się tam właśnie różne istoty, pojazdy, symbole zupełnie nie z tego świata. Są nawet znaki drogowe informujące o tym, że znajdujesz się w strefie uczęszczanej przez UFO. To jest droga numer 375, stanowa szosa, która biegnie przez trzy pustynne doliny. Dolinę Tikaboo, Dolinę Piaskowej Wiosny i Dolinę Kolejową. A po drodze jest tylko jedna osada. Ta osada nazywa się Rachel, czyli ma imię dziewczyny. Kosmicznej dziewczyny.